Uczniowie szkół podstawowych mieli możliwość zapoznania się z ofertami edukacyjnymi ursynowskich gimnazjów. W bezpośredniej rozmowie z przedstawicielami placówek publicznych i niepublicznych zainteresowani uczniowie i ich rodzice poznawali ich specyfikę. Na giełdzie, która miała miejsce w gimnazjum nr 92 na ulicy Koncertowej 4, byli obecni również doradcy zawodowi, gotowi pomóc w wyborze szkoły.
Mamy świetną kadrę nauczycielską, mamy bardzo wysoki poziom, jednak nie mamy żadnego parcia na ocenę. Każdy nauczyciel próbuje zachęcić do nauki, a nie zniechęcić, więc jeżeli ktoś sobie z czymś nie radzi, ma wsparcie od nauczycieli, ale też od uczniów.
Mamy tutaj nauczycielkę z hiszpańskiego, która pochodzi z Kuby. Jest bardzo dobra. Ja teraz chodzę dopiero pierwszy rok i jestem bardzo zadowolony z tej szkoły.
To powiedz po hiszpańsku coś do kamery, jak powiesz, nie wiem, witam was, zapraszam, czy coś takiego. Ale do kamery.
Znaczy, no nie bardzo, jeszcze tak nie jesteśmy aż tak zaawansowania.
No? Nie bój się, powiedz coś po hiszpańsku.
Sentarse, por favor.
Ogólnie mamy dużo wydarzeń samorządowych, więc dużo się dzieje w naszej szkole.
Koniec.
Mniej więcej raz na 2 tygodnie mamy jakieś ciekawe święta. Na przykład w poniedziałek będziemy mieli Dzień Świętego Patryka obchodzony w naszej szkole.
Bez piwa.
Bez piwa, zielone napoje i pokaz tańca irlandzkiego.
Jest bardzo dużo różnych konkursów organizowanych.
No dobra, a powiedz mi, uczycie się tam?
Tak. Są różne koła zainteresowań, które rozwijają wybrane przedmioty. Fajnie.
Dobra, to jeszcze na koniec powiedzmy, że cały materiał kręcił wasz kolega ze szkoły.
Tak, cały materiał kręcił Kamil Jurgilewicz z trzeciej klasy z gimnazjum numer 95.
Dzień dobry, jestem nauczycielem z gimnazjum nr 2 Przymierza Rodzin i chciałabym bardzo serdecznie zachęcić wszystkich szóstoklasistów, żeby podjęli naukę w naszym gimnazjum, bo nasze gimnazjum wyróżnia się, myślę, spośród gimnazjów ursynowskich, między innymi tym, że jesteśmy bardzo małą szkołą, która dzięki temu ma indywidualne podejście do każdego ucznia. W całej naszej szkole uczy się mniej więcej 60 uczniów. W związku z tym nauczyciele znają każdego ucznia, wiedzą o jego potrzebach, o jego problemach. Też myślę, że panuje u nas taka bardzo przyjazna uczniowi atmosfera, wręcz przyjacielska i wiele rzeczy robimy dzięki temu razem.
Przyszliśmy tutaj, ponieważ chcieliśmy zaprezentować młodszym kolegom, jaka nasza jest szkoła, coś o niej opowiedzieć, powiedzieć coś o atmosferze i po prostu chcieliśmy zachęcić, żeby chodzili do naszej szkoły.
Chcieliśmy zachęcić, żeby przyjść do tej szkoły. Ta szkoła jest bardzo fajna, jest dużo różnych kółek. Zapraszamy.
Okej, dalej.
Znaczy, no, właśnie chcieliśmy pokazać, że nasza szkoła ma wysoki poziom, że to nie jest skupione tylko na nauce, że są też różne atrakcje, że jest bardzo dużo imprez organizowanych, dyskoteki, wycieczki i naprawdę zachęcam.
Czyli nie samą nauką żyjecie.
Tak, tak.
Okej, no to jeszcze tutaj do kolegi.
To dlatego chcieliśmy zachęcić, bo mamy tak bardzo duże wyniki w egzaminach trzecioklasistych. Mamy duże też boiska, hale sportowe i ogólnie mamy dobry sprzęt, wyposażenie i wszystko.
Ja jestem z niepublicznego gimnazjum nr 37 imieniem Stefana Kisielewskiego przy Bażantarni 3. To, co nas najbardziej interesuje przy rekrutacji, to nie to, jakie oni mają oceny, bo nie jest to zawsze wyznacznikiem możliwości czy intelektualizmu dzieci, natomiast to, co sobą reprezentują. Przede wszystkim mamy bardzo małe kameralne klasy, bardzo taką rodzinną, powiedziałabym życzliwą atmosferę. Świetnie dobrany zespół pedagogów, który potrafi wydobyć z tego dziecka to, co jest ważne na tę chwilę życia, nie ukrywam. No to, że jesteśmy szkołą bezpieczną, mamy dodatkowe zajęcia, które mają pomóc dzieciom przejść ten trudny okres, nie tylko szkolny, ale powiedzmy życiowy, no bo jest to okres dojrzewania, burzy hormonów. W związku z tym mamy takie zajęcia z psychologiem, nazwaliśmy to doskonalenie umiejętności społecznych. Zapraszam do szkoły, do obejrzenia szkoły, indywidualnych rozmów. Zapraszam do niepublicznego gimnazjum numer 37.